Moi kochani, dzień dobry, witam serdecznie, kochani, bluzy zdjęłam, jestem na siłowni. Takie mamy, kochani, tutaj jakieś dwa, e, e, dwa prysznice. Mam nadzieję, że pusta toaleta. E, lustereczko, mydełeczka, kochani. Tak naprawdę to muszę sobie zorganizować tylko jakąś nerkę, żebym miała zawsze coś ze sobą, bo mam kilka rzeczy. Kluczyk do szafki, mam gumy do żucia, mam słuchawki, no i mam oczywiście wodę. Woda, wiadomo, nie musi być w nerce. Już się poprzebierałam, słuchajcie, w szafce wszystko jest. Mój brzusio, kochani, czeka na spalenie tłuszczyku. Jak na ten moment, słuchajcie, bez trenera, bez nikogo, same próbujemy z koleżanką to, co uda nam się wypracować. Wiadomo, bieżnia, jakieś takie ćwiczenia, wiecie, partiowe. No zobaczymy, jak nam będzie szło na chwilę obecną. Słuchajcie, czekam na nią, bo jestem deczko wcześniej i mogę Wam cokolwiek nagrać i pokazać. Zobaczcie tutaj takie szafeczki, nie wiem, co to taki potwór, chyba jakaś nagrzewnica, żeby było ciepło. Fajne jest to, że tutaj są takie szyby za, em, zamglone takie. Niestety, słuchajcie, na sali, gdzie są ćwiczenia, te szyby są przezroczyste, wszystko na zewnątrz widać, co się robi, jak się robi, jak się wygląda. I każdy przechodzień może zobaczyć w ogóle, e, co się dzieje w środku.
Kochani, a tak to wygląda z zewnątrz. Wszystko widać. Słuchajcie, ja siedzę właśnie w aucie. Zobaczcie, każdą e, siłkę, każdy sprzęt widać. Wszystko, co się w środku dzieje. Czy mi to odpowiada? No nie wiem. No niby to, wiecie, jest, jest taki jakby e, swoista reklama tego, co tutaj jest, bo widać. Tylko takiej intymności faktycznie nie ma. W sumie mi to nie przeszkadza, także luz. Ja sobie tutaj, kochani, ustawię was na statywie. Takim Matko Święta. Słuchajcie, padam, nie mam siły. Dzisiaj dwie godziny ćwiczyłyśmy i na tych właśnie sprzętach. I też, kochani, gdzie mam kluczyki? Tu. Dużo na bieżni, dużo na rowerkach, więc troszkę kalorii poszło, mam nadzieję. Jak to głośno. Słuchajcie, na chwilę, na chwilę podjedziemy sobie do Lewiatana. Będę robić bigos, więc potrzebuję i kapusty, i jakiejś kiełbaski, może boczku, żeby cokolwiek przygotować. Kto mi tak tu stanął autem, że ja wyjechać nie mogę? Matko. Matkości. Dobra, muszę sobie jakoś inaczej poradzić, kochani. A miałam jechać do Biedronki, a jadę przeciwną stronę. Na siłowni było super i naprawdę polecam. Powiem wam szczerze, że w życiu bym tyle ćwiczeń i tyle wysiłku nie zrobiła właśnie w domu, nawet mając te sprzęty, niż po prostu pod presją ludzi, którzy tam są. No nie wypada po prostu siedzieć i nic nie robić. Robi się, pracuje się, ćwiczy się, poci się, pije się wodę, także wszystko na plus jak na razie. Taka trochę spocona, ale nic, idziemy na chwilę po zakrętki do mrówki. Potrzebne mi są właśnie do tego, do tych słoików, do bigosu. Wychodzimy z zakrętkami, jakby co. Jest zimno, mróz. Kurczę, chyba ta zapowiedź nagłej, szybkiej, mocnej, ostrej, zimnej i bardzo śnieżnej zimy się sprawdzi.
Wolałabym nie, no ale trudno. Jak ma być, to niech będzie. Przynajmniej dzieciaki się ucieszą, że będą mogły jeździć na sankach, nartach. Wiecie, za chwilę przecież ferie. Kto lubi, to jedzie na narty, łyżwy, sanki takie tam różne. Teraz szybciutko. O matko! Do Biedronki. E, po kilka rzeczy i e, kilka rzeczy w Lewiatanie. Możemy wracać do domu. Żebym nie zapomniała bułek, kochani, bo mąż musi sobie wziąć kanapki na drogę i te bułeczki by mi się przydały. Kochani, tyle zostało z girlandy. Wszystko wrzuciłam do wora. Wszystko mi opadło, zaraz muszę włączyć odkurzacz, pozbierać. Zobaczcie, takie rzeczy były pod girlandą. Tu jakieś jeszcze chipsy, ale to nic. Zaraz to wszystko ogarniemy, posprzątamy i w sumie po girlandzie śladu nie będzie. Zaraz tutaj coś ustawimy, może jakieś domki i włożymy lampeczki. Będzie jeszcze chwilę fajnie świecić, przynajmniej do tego drugiego lutego. Ale mam zmarznięte usta, moi kochani, niedziela z samego rana, jest dzisiaj siódmego styczeń. E, przed chwilą e, pojechałyśmy z Adusią e, zawieźć męża na wyjazd, kochani, na taką zbiórkę, gdzie wyjeżdżają do Belgii. Było troszkę smutku gdzieś, ale słuchajcie, no już jest lepiej. E, wiadomo, te pożegnania nigdy nie są e, miłe. Zawsze jest jakiś sentyment, kochani, że przez jakiś czas, czas nie będziemy się widzieć. Matko, jak zimno. Słuchajcie, co ja dzisiaj będę robić? Niedziela ranek. Mam stertę, słuchajcie, stertę prania, ponieważ wczoraj, nie wczoraj, w piątek prałam i suszyłam w suszarce mnóstwo prania i mam taką stertę ogromną, kochani, i będę ją składać. Co trzeba uprasować, to się uprasuje. Także taki plan na niedzielę. Wczoraj upiekłam ciasto, słuchajcie, z Thermomixa. Takie ucierane z jabłkami, nie, z kruszonką, kruche z kruszonką, ale niekoniecznie mi smakuje. Coś w tym cieście jest nie tak. No wiadomo, zje się, bo nie zmarnuję, ale żeby mnie jakoś zachwyciło, no niekoniecznie. Dobra, idę teraz sobie otworzę kurki. Muszę głośno mówić, bo Adusia mi tu podjeżdża. Idziemy do domu, zmarzłaś?
Mama, pokażesz mi domek jeszcze?
Pokazałam już, kochanie. Jedź, cór, jedź, córniu, jedź, idę, otworzę kurki.
Jeszcze raz.
Otworzę kurki, słuchajcie, i znowu ten śnieg. Na szczęście mam traktorek, który jest naładowany, akumulator, nalana benzyna. Grzesiek mi właśnie przygotował. A co to zamarzło? No wiecie co? To jak ja otworzę kurki, jak zamarzło? No zobaczcie.
Może tak, matko, siłą. Czasem, trze- czasem trzeba łopatologicznie. Może bym uchyliła tym kurkom troszkę. Jakby chciały wyjść mimo mrozu. Nie będę im gasić światła. Okej, nie będę im gasić światła, słuchajcie, żeby im się świeciło. One tutaj przez dziurkę będą sobie wychodzić. Jedzenie mają, picie mają. O to wczoraj mąż zadbał, żeby było. A, ja już bym poszła do domu pod kołderkę, kochani, bo tak z samego rana o szóstej zerwaliśmy się, no bo wiadomo, trzeba jechać, zawieźć wszystko, zapakować. Wczoraj cały dzień, akcja pakowanie.
A wiecie, y, umie robić kład.
Dobrze. Zobacz. Pokaż jeszcze raz. No już, wystarczy.
A wiesz, ile gazu daje? No to?
Dużo, nie?
trzydzieści.
trzydzieści. I słuchajcie, wczoraj akcja pakowanie, wiecie, szykowanie, a to bigos w słoikach, a to wziął sobie jeszcze Grzegorz marchewkę, pietruszkę, cebulkę, czosnek, żeby mógł sobie gotować rosołki, jakąś zupkę czy sosik z mięska. A to wiecie, kawa, herbata, żeby miał, a to cukier, a to słuchajcie, jakieś płatki, a to mleko. E, robiłam kanapki wczoraj chyba z dwanaście czy dziesięć bułeczek. E, mnóstwo kupiłam takiej wędliny, wiecie co, tak jakby żywiecka suszona, krakowska suszona. E, taka cienka, krucha kiełbasa, wszystko popakowane hermetycznie. E, jakąś tam pasztetową chyba, bo chciał, mówi, spróbować, jak to będzie smakować. E, chlebek kupiłam, no mówię wam, takie pakowanie to jest po prostu nie lada zagwozdka, żeby wszystko miał, żeby wszystko sobie wziął. Wiadomo, że tam też sobie coś kupi, ale na te pierwsze dwa tygodnie chciał mieć już jedzenie. Chodź, Adusiu, wjedź już i jedziemy do domu. Chodź, bo jest zimno jak diabli. Jak diabli. E, to i Ada mi śnieg, słuchajcie, zobaczcie, porozkopywała. E, a ja sobie tutaj teraz zamknę to auto. Wiecie co? Zaszwankował nam znowuż dzisiaj akumulator. I to w Grześka aucie. Kiedyś miałam taką e, e, przypadłość właśnie w tym samochodzie e, mojego męża. Znaczy w sumie nasz wspólny, ale on nim jeździ, że chciałam odpalić i nie odpalił, długo stał i stwierdziłam, że kurde, coś jest nie tak. No wiadomo, stał pewnie, auto pewnie stało dłuższą tam jakąś chwilę, bo jak go nie ma, no to wiadomo, się nim bardzo rzadko jeździ. Czasami biorę go i jadę do kościoła, czy gdzieś z dzieciakami na jakiś angielski. I moi drodzy, to było zrozumiałe, że on nie odpalił. No, został naładowany ten akumulator i tak naprawdę, słuchajcie, przecież teraz Grzegorz co chwilę jeździ tym autem. Dzisiaj rano ledwo nam zapalił.
On zapalił oczywiście, podłączyłam akumulator, patrzę, tylko trzy punkty z siedmiu, które powinny być, więc ten akumulator bardzo szybko się rozładował. Córciu, zamknij nam te drzwi i przyjdź, dobrze? Idziemy do domku pod kołderkę, bo mi strasznie zimno. Zamknij drzwi. Czekam, ja zamknę z tej strony, dobrze? Nie rzucaj, nie, to jest sypki śnieg, kochanie, nie rzucaj. I słuchajcie, no z tym akumulatorem chyba będzie trzeba pomyśleć o nowym. Aldusiu, ja tutaj zamknę z tej strony. O nowym akumulatorze, a przy tym samochodzie jest ten akumulator strasznie drogi. A muszę mieć ten, to auto, wiecie, sprawne, bo jakby tak czasem to moje stare, ta moja stara Tida zaszwankowała, to naprawdę y, dobrze mieć to drugie auto i w razie czego y, po prostu jechać nim do pracy. Ręka mi ścierpła, zimno mi, zgrabiałe ręce od tego mrozu. Pod kołderkę cieplutką wygrzać się. Matko, wchodzimy. O, jak ciepło.
Mama, mi palec.
O litości.
Mi palec ścier.
Także słuchajcie, wychodzi na to, że trzeba kupić nowy akumulator do Grześka auta. Mój akumulator jest jeszcze ok, dopiero ma półtorej roku, więc na gwarancji jeszcze jest. Na razie, słuchajcie, wszystko sprawnie chodzi. To tylko ten jego akumulator, to znaczy jego auto zaszwankowało nam dzisiaj. Jest to taka jakby, słuchajcie, nie podpowiedź, tylko jak się mówi, jest to dla nas taka jakby informacja, wskazówka, informacja, że no lada chwila może po prostu siąść na amen i będziemy mieli problem z odpaleniem tego auta w najbardziej newralgicznych sytuacjach, bo różnie bywa, wiecie jak to jest.
Wskazówka.
Grzesiek pojechał na sześć tygodni, kochani, na pięć, zobaczymy, może mu się uda i przyjadą właśnie na drugi dzień ferii, drugi tydzień ferii, a u nas w Świętokrzyskiem ferie są chyba od piętnastego czy od trzynastego lutego. Chyba jesteśmy na samym końcu z tych wszystkich województw. Matko, jaką ja mam fryzurę. I, i właśnie, moi drodzy, liczę na to, że przyjedzie na drugi tydzień ferii i pobędzie trochę z Adusią. Jak przyjedzie, nie wiem, co będziemy robić. Na pewno coś fajnego. Wykorzystamy ten tydzień czasu, bo on przyjedzie tylko na tydzień czasu i później znowu pojedzie i będzie do Wielkanocy. Na Wielkanoc już będzie taka dłuższa przerwa właśnie zjazdowa. Chociaż ja mam jakie buty? Albo papucie? No nie ma nic. Dobra. Rozgadałam się troszkę, kochanie. Zimno, matko. O, już zdecydowanie cieplej. Adusiu, idziemy pod kołderkę? Idziemy, misia? Idziemy pod kołderkę?
Czy przykry...
Kołdrę.
No, czy przykryjesz się kocykiem i chcesz tutaj sobie oglądać?
Daj mi twoją kołdrę.
<laughs> No dobrze. Ja to jeszcze chyba wskoczę pod kołderkę, a Dusia tu już okupuje telewizor. Dzisiaj będziemy się też uczyć słówek na angielski, ponieważ Ada ma do zaliczenia jakiś unit, chyba trzy czy cztery. Któryś ten unit i tych słówek jest tam sporo tym razem. Słuchajcie, ten unit w tematyce części ciała, więc takie, <clears throat> takie słówka właśnie z części ciała będziemy się, będziemy się uczyć dzisiaj. Niosę ci kołdrę, Adusiu.
A moją czy twoją?
Twoją.
Nie.
Dlaczego nie lubisz swojej kołdry?
Nie, potem muszę wciągać sama.
Ale zobacz, jaka fajna. Ja, ja ci pomogę później, zbierzemy. O, uważaj, żeby się to nie rozwaliło.
Weź i mnie przykryj.
Weź i mnie przykryj. Oto biorę i cię przykrywam. Ciepło ci? No. To ja idę do łóżka, położę się troszkę, dobrze? Masz telewizor, wszystko masz. Jakbyś coś chciała, to mnie wołaj, dobrze?
O, mamo, i przy okazji bym chciała szklankę mleka.
Ciepłego, nie? Dobra, bo zmarzłyśmy, to będzie szklanka mleka.
Letniego, nie?
No ale żeby się rozgrzać, to trzeba mieć szklankę ciepłego mleka, a nie letniego. Znowuż świeci połowa choinki. Pół lampek ma czasowy wyłącznik, pół jest nieustawiony. Ale wiecie co? Ma to klimat, taki dół, tylko się świeci choinki. Wiecie co? Zaczyna mi lekko obsypywać się ta choinka, mimo że jest podlewana, mimo że jest sadzona w ziemię. Delikatnie widzę, że opadają i taka jakaś jest troszeczkę, nie wiem, przysuszona, czy mi się wydaje, a nie chciałabym, żeby się zmarnowała. Więc no Grzegorz mówi, słuchaj, z, o, y, rozbierz choinkę, wystaw ją na taras, będzie w zimnie, na tarasie, na dworze, to jej nic nie będzie i spokojnie poczeka, aż on przyjedzie za miesiąc, półtorej i e, tą choinkę gdzieś po prostu wsadzi. E, albo po prostu ją przeniesie gdzieś w takie inne miejsce bezpośrednie, żeby było, wiecie, na, nie na tarasie, tylko po prostu na dworze, na zewnątrz, żeby miał dostęp śnieg, deszcz i wszystko do niej, żeby mogła normalnie funkcjonować. A mi tak szkoda, kochani, rozbierać, bo taki klimacik ta choinka robi i spokojnie jeszcze mogłaby być, słuchajcie, jeszcze przez cały luty, styczeń i luty. Tutaj chcę wam pokazać, że oprócz tego, że tutaj gdzieś są jakieś przysuszone dwie, dwie gałązki, to mamy nowe babiczki wypuszczone, takie piękne, kochani, dwa. Jeszcze tydzień temu były takie złączone, a teraz już się rozwinęły, także nie wszystkie kwiatki jestem w stanie uśmiercić. Tutaj mam kwiatuszka, Boże, aloesa i widziałam na TikToku, że trzeba dodać cukru, żeby się ładnie rozwijał. Tutaj ten w ogóle cały czas siedzi w miejscu i się nie rusza. No może odrobinkę wypuścił korzonka.
Tutaj ta moja babka, ja na to babka mówię, nawet dobrze sobie radzi, a nie wiem, kto tu ją ugryzł. Może był ktoś i ugryzł, nie wiem. I kochani, za, szlak mi trafił właśnie tego sukulenta. Przecież sukulenta jest bardzo ciężko yy, tak zasuszyć, czy w ogóle zniszczyć, bo one nie lubią podlewania. I nie wiem, czy przelałam, czy po prostu zasuszyłam. No coś mi z tymi kwiatkami nie idzie. A szkoda mi tej donicy, bo taka fajna z głową, więc stwierdziłam, że tego kwiatuszka wyrwę, a kupię może kaktusy? Nie wiem. I te kaktusiki tak będą rosły na głowie. Zobaczę, zastanowię się jeszcze nad tym. Kochani, na chwilę obecną rozłączam się z wami i idę spać. Mimo że jest godzina już ósma, ale jakaś taka zmarznięta jestem. Dzisiaj niedziela. Jedyny dzień, kiedy można w ogóle jeszcze pospać trochę dłużej i poleniuchować, bo przecież jutro szkoła i znowu cały tydzień. Zobaczcie, jaka kuchnia zawalona różnych rzeczy. Piekłam wczoraj mięsko, takie wiecie, karczek, żebyśmy miały na cały tydzień, a chciałam opróżnić zamrażarkę, bo jest akcja roz, yy, wypróżnianie zamrażarki tej dużej, ponieważ mnóstwo rzeczy tam mam i nie chcę, żeby była taka sytuacja, że jest coś na dnie i się zmarnuje, bo po prostu za długo już w tej zamrażarce leży. Zresztą ta zamrażarka jest tak pełna wszystkiego, że mam wrażenie, że co chwilę coś dokupuję, po prostu dorzucam, a niekoniecznie używam. Więc nie kupuję nic w sensie takiego, wiecie, niby obiadowego, tylko będę opróżniać powoli tą zamrażarkę, będziemy gotować to, co jest po kolei. A że karczek był pierwszy, bo kupiłam na święta dwie sztuki, co prawda jedna kosztuje siedemdziesiąt złotych, ale e, przepyszne mięsko, takie upieczone właśnie, fajne na kanapki, w ogóle nawet do obiadu można sobie zrobić jakiś sosik i takie mięsko z sosikiem i z jakimiś kluseczkami e, śląskimi czy ziemniaczkami zjeść i jest też mega. E, aha, bo ja mleko Adusi e, grzeję. E, tak jak mówię, e, daję sobie godzinkę, troszkę poleniuchuję pod kołderką, pośpię sobie i wstaję, biorę się za kuchnię, ogarniemy kuchnię. Myślę, że dzisiaj nie będę rozbierać tej choinki, dam jej jeszcze tydzień czasu, chcę popatrzeć na nią jeszcze trochę, póki jest. No idę, kochanie, idę.
Przy okazji, jestem głodna.
<clears throat> Matko święta, ona jest głodna. Ada ma ostatnimi czasy taki apetyt, że nie mogę go ogarnąć. Mam nadzieję, że słuchajcie, jakoś sobie żołądeczka nie rozepcha i e, wiecie, no żeby mi się za bardzo nie zaokrągliła, bo trzeba też na to uważać, żeby wiecie, e, nie przeoczyć jakiegoś momentu, że Ada je, je, je bez opamiętania i e, później będzie się trzeba odchudzać. Adusiu, masz mleczko, ale to mleczko jest ciepłe. Nie letnie.
Gorące?
Musisz poczekać, ciepłe troszkę. No, mocno ciepłe.
Mamo, ale słuchaj, daj mi jeszcze coś do jedzenia, bo tam ci krzyczałam.
A co byś zjadła?
Płatki.
Nie.
Kanapkę z tym mięskiem, co upiekłam. No bardzo dobre to mięsko jest takie, karczek. Chcesz spróbować?
Nie, chciałabym kanapkę z pasztetem.
Z pasztetem kanapkę, matko.
Piankę z pasztetem.
Kanapeczkę z pasztetem. Dobra. Moi kochani, żegnam się z wami bardzo serdecznie. Ja myślę, że jak tylko wstanę, to odpalę nowego vloga, takiego stricte niedzielnego. Yy, bardzo dziękuję, że jesteście, że oglądacie. Znowuż miałam, słuchajcie, dwa dni przerwy. Nie wiem, myślę, że byłam taka trochę zestresowana yy, tym szykowaniem mojego męża i tym wyjazdem, tym, że jedzie i jakoś tak nie potrafiłam się skupić na tym, żeby yy, rzetelnie dla was nagrywać. Yy, Po, obiecuję poprawę i oby tak było. Do zobaczenia jutro. Pa, pa.